Witam serdecznie, Patryk z Parku Maszyn. Jak tam po dzisiejszym meczu? Jak Ci się tutaj podobało w ogóle, nie wiem, pierwszy raz? Nie wiem, już drugi raz byłeś tak w tym sezonie na tym?
Trzeci raz w tym sezonie. Jeszcze no najpierw mecz ligowy, raz U24 i teraz drugi raz jest trzeci.
Ligowo, tak? Drugi raz. Mhm. A powiedz mi, skąd ten progres taki wielki w ostatnich tygodniach u Ciebie? Czy to jest jazda z tymi najlepszymi, patrząc nawet w prawo, z Bartkiem, czy to z Mateuszem, czy to ciężka praca po prostu, która po prostu popłaca z dnia na dzień?
Myślę, że najwięcej daje mi w tej chwili objeżdżenie, bo przejechałem bardzo dużo ostatnich zawodów. Od początku sezonu mam straszne tempo, naprawdę 3-4 razy w tygodniu zawody, to daje w kość, a nie już sam się czuję dużo pewniej na motorze. Jakbym na taki tor, jak był na początku dzisiaj, wyjechał na początku sezonu, mógłbym skoczyć dużo szybciej, ale i to myślę daje najwięcej. I też podpatruję też, co robią chłopaki.
Ale taki wydaje się skok, tak? Bo na początku no, były te dobre występy, ale nagle takie właśnie i trójki się pojawiają i właśnie no, po prostu dobre punkty robisz do drużyny i czujesz się, że ta forma nawet ciebie zaskoczyła, czy jakby to jest to, czego przewyższa to, co myślałeś, że w tym sezonie może się zdarzyć, czy jednak to jest to, że, do czego dążyłeś, że tak skończy ten sezon, że powoli?
No myślę, że przewyższa moje oczekiwania na początku, no jestem zadowolony ogólnie z tego sezonu i skok, no też dlatego, że poznaliśmy też bardziej te moje silniki i ja też po prostu zacząłem lepiej jechać po prostu sam. I może dlatego się wydawać taka wielka różnica, ale to po prostu jest praca przez cały rok.
A jak teraz zapatrujesz się na kolejne mecze, jak w ogóle tor w Lublinie, tam myślisz, że lepszy wynik jeszcze wykręcisz? Jak tam się czujesz w ogóle na tym długim torze, takim wąskim?
Czuję się dobrze, znam ten tor w sumie już, dużo razy w tym sezonie tam miałem zawody, więc dobrze się czuję. I po prostu dam z siebie wszystko, mam nadzieję, że wyjdzie jak najlepiej.
A ten wynik was rozluźni, czy was bardziej jeszcze skupi, żeby właśnie bronić się przed tym, żeby jednak jak wygrało się na wyjeździe, to można lekko odpuścić, ale to trzeba jednak trzymać do końca. Jak ty się czujesz przed tym rewanżem?
Myślę, że to nas zmotywuje każdego z nas, bo już widać od ostatnich meczy idzie nam dobrze i każdy jest w gazie takim gazie wygrywania, więc myślę, że wszyscy będą dążyć, żeby to podtrzymać.
A masz jakieś cele jeszcze, jak są przed tobą w tym sezonie indywidualne, czy to już koniec?
Indywidualne cele to myślę, że jeszcze się pokazać dobrze właśnie w lidze będę chciał.
Mhm.
Bo no jeszcze po każdym meczu pozostaje trochę niedosyt. Jeszcze będę chciał poprawić te wyniki i jeszcze jest parę różnych zawodów, gdzie też chcę.
A już rozmowy są z klubem a propos tego, żebyś w przyszłym roku był podstawowym juniorem, jak to wygląda? Czy to jeszcze nie wiadomo, jak to będzie? Wiadomo, że Mati odchodzi, jest Grzelak, tylko z tym, że on jest wypożyczony, więc nie wiem, są już jakieś rozmowy a propos twojego bycia takim pełnoprawnym juniorem w przyszłym roku?
Nie było takich rozmów, na razie każdy z nas pokazuje, na co go stać, żeby właśnie sobie to miejsce w następnym roku zapewnić.
W takim razie najlepszego do końca sezonu i trzymaj się. Dzięki za rozmowę.
Dziękuję.